Czy odważysz się spojrzeć, gdzie wzrok nie sięga? Odwiedzić miejsca, w których śmierć i udręka, kiedy noc i zło grasuje między nami, tylko diablica i droh. Także zaczynamy.
Paranormalny duet między światami, gdzie mrok i strach zawsze wytrwamy. Nie przerazi nas nic, nie ugniemy karku. Wszystkie dusze odnajdzie w bunkrach, w lesie, w domu, w parku.
Nie próbuj nas przestraszyć, my nie znamy trwogi. Znamy miejsca, od których włos się jeży. To nie boli, więc oglądaj i poczuj. Zobacz, co nieznane, poznaj świat ukryty. Zobacz, co jest grane.
To my duszny patrol, prekursorzy zmiany.
Witajcie, kochani widzowie. Powrót do opuszczonego ośrodka letniskowego. Razem z drochem i zobaczymy, co i jak. Tylko trzeba przejrzeć najpierw wszystko, czy nie mamy tutaj towarzystwa przez przypadek. Bo tak też... Aha, tak też może się zdarzyć. Zobaczcie sobie. A może zabezpieczyli go bezdomni.
No, pewnie tak.
Czy zobaczymy, czy coś jest, czy czegoś nie ma. O ja pierdykam. No tak, jak się rozpala ognisko, to tak jest. I to nie jedno.
Duchy i byty tego miejsca, podejdźcie do nas. Pogadamy sobie. Przyszliśmy w pokoju. Nie mamy zamiaru wam zrobić krzywdy. Chcemy tylko porozmawiać sobie. Ładnie. Może tam, gdzie jest stołówka, największy budynek.
Wiesz, jak to jesteśmy, to można tutaj poświęcić, tak? W tym budynku. Aha, bo tam się nie przelezie. Nie no.
Gdzie się nie przelezie? Wszędzie przecież, tylko patrz pod nogi, bo są małe studnie.
No kurwa.
Tutaj jest, widzisz, jak jest okienko. Tam jest dziura.
Aha. No czekaj.
Dlatego mówię, patrz pod nogi, żebyś w studnię nie wleciał.
No to wiesz, pod mieszkanie to...
Teraz sobie wyobrazić tutaj w nocy. A też byłam taka mądra. I nocą wlazłam. Weź.
No kurwa.
Słucham?
Zgarnia.
O. Kurwa, samochód jedzie. Jakiś.
No.
No dobra.
Nigdy zakazu wstępu nie było.
No. No podejdźcie do nas. Porozmawiamy. Trochę się powygłupiamy. Dam wam później takie fajne zabawki do pototykania. Nie wiem, kurde.
Co?
No, patrz na ten budynek. Uff.
A to...
A, bo my z tej strony jesteśmy, dobra. No to jest chyba tamta właśnie, ta stołówka. <clears throat>
A co to wypoczywa? Co to za atrakcja była?
Co?
Co to za atrakcja była?
No jak to kiedyś na koloniach w latach 90., 80., 90., no. Scrabble, piłka ręczna, nożna, koszykówka.
No. No.
Co tu więcej? O, tutaj takie ten było fajne. Chyba świetlica dla dzieci. Oj.
Co?
Zamknięte drzwi.
Halo?
Nie. Tak. Ciekawe.
Były otwarte wszystkie.
Ciekawe. No nie sądzę, żeby ktoś zamek założył.
No, będzie trzeba patrzeć po prostu, no.
Halo, halo.
Aha. Trzeba patrzeć też na górę.
Co?
Trzeba patrzeć na górę, żeby się sufit nie spadł. Ale ci dość ciekawe z tymi drzwiami, że są zamknięte. Zawsze były wszystkie pootwierane. Ale jest fajna chatka. A, to za płotem już. To za płotem.
No tak. No, ale pewnie pełno będzie chodzić sobie zwiedzać.
Co?
Pewnie pełno będzie sobie chodzić zwiedzać. Znaczy, no może nie pełno, no.
To jest bardzo interesujące.
Wiesz?
Jeśli ktoś jest, to i tak się nie odezwie.
Wystarczy przez okno zobaczyć.
Dobra. Tu chyba nie wejdziemy.
No serio.
Nie?
Słucham?
Piętrowe.
Jeszcze raz?
To piętrowe, to taki główny, tak?
Nie wiem, chyba tak. No z drugiej strony w ogóle weszliśmy. Więc nie do końca wiem, gdzie się znajduje. <laughs> No tam, bo tam jest ten, tam jest droga. Ale piętrowy? Kurczę, nie pamiętam piętrowego. No to dawno byłam, no kilka miesięcy temu, więc mam prawo.
Zaplecza idziemy.
Słucham?
Nie no, zaplecza mówię idziemy, więc tak jak wchodzimy.
Auć. No tak czy inaczej, no dalej od tego, od ulicy.
Nie wiem, chyba to nie wiem.
A, dobra, już wiem, co to jest. To ma skubany dwa wejścia. <sighs>
Nie, to jest tak. Nie zamknięte jest.
Czekaj. Chodź, bo tutaj będzie, z drugiej strony jest jeszcze, chodź. Nie wejdziesz, tam jest zatarasowane.
Graty są.
Tak. Jest zabarykowane. Uwaga. Decha, śliska.
Halo, halo.
No nie widać, żeby tutaj ktoś przebywał.
Ale nie było tego tutaj. Aż tak. No ładnie ktoś tutaj zabarykadował. Było tylko z jednej strony wejście.
No to
Jest tutaj ktoś z nami? Pytam, czy są jakieś duszki. To też nie.
Halo, halo. Ucieka.
Tu nie ma innego wyjścia. Tylko tędy.
Może przepraszam. Halo, halo.
W głównym jest fajna piwnica z pentagramem. No. Jest tu ktoś, coś. Niech z nami pogada. No, przyszliśmy tylko porozmawiać. Nie mamy zamiaru wam zrobić krzywdy. Czy powiem ci tak, to wygląda tak, jakby ktoś tutaj na noc przychodził. Się kimnąć. No dobra. Idziemy zobaczyć dalej. Czy tu była piwnica? Nie wiem, już nie pamiętam. W którymś budynku była tutaj piwnica. Taka fajna. No ale to hello welcome było mega, co? To hello welcome było mega. Kurczę, no. I to jest tak w tej torbie zamknięte, że to nie miało opcji się, możliwości o coś zawadzić, żeby się ten uruchomiło.
No, czyli
Czyli nas przywitali, to by było na tyle. I ja tego nie nagrałam. Bo po co włączyć kamerę?
awans tego. Awans tego gościu,
Myślisz, że będzie gadać?
No. Nigdzie nie pokazuje, a nie gada, nie?
No, bo energie są do tego stopnia cwane, że jak nie chcą, to ich nie wykryjesz. Chociaż nie wiem, co byś robił, nie ma opcji takiej.
Dlaczego?
Ojejku.
Który to rok?
2025.
Co to zgadza?
Zdążyłam włączyć. No i co, i to tyle było? Dowiedziałeś się, dowiedziałaś, który rok już po pogadanym? Trzeba do głównej drogi się dostać jakoś. Tylko gdzie ona była? Chyba tam.
No. Chyba tak.
Kalibracja?
Przyjedziemy.
Przyjedziemy. No to przyjedźcie. Z chęcią z wami pogadamy.
No to tak. Przyjedziemy i opony? No dziwne, nie?
No nie?
No raz, dwa, trzy, cztery, akurat.
One były tutaj ładnie tak ułożone swego czasu. Tak, to jest główna droga. Tam jest staw.
Wiem, widziałem.
Fajny, taki zielony. To jest otwarte. Czy zamknięte? Nie widzę.
No to duże. Tam jest tak, to wielkie. W tym sensie. A nie, to ten domek.
No.
Chyba.
Nie.
Coś tak nie?
Chyba nie, nie wiem. Nie, to jest na terenie jeszcze.
Jak krematorium wygląda.
No nie.
Tylko nie?
Śpiewać.
Śpiewać. Ja nie umiem śpiewać.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. No nie?
Bardzo. Tutaj chodź. O, zaraz kichnę. Niedobrze. Wow. To jest stołówka.
Gdzie teraz wchodzimy?
O.
Przyjaciel.
Nie wiadomo.
Jesteśmy przyjaźnie nastawieni do was. Chcemy tylko porozmawiać. Nie zrobimy nikomu krzywdy. Nie zależy nam na robieniu wam krzywdy czy czegokolwiek. Czekaj. Pies to z zewnątrz, ale jakiś inny dźwięk był. Jejkuś, zawsze się boję tam włazić. Za każdym razem mam problem z tamtym pomieszczeniem. Jest tyle drzwi, zakamarków. Znaczy wiesz, no ja mam jeszcze problem po tym ataku z tą petardą. I wiesz, i się dygam przed pomieszczeniami, gdzie nie mam ucieczki. Wdech, wydech. Spoko. Gapcio.
Nie, to tylko
Ojej.
Postój.
No stoimy.
Zobacz kuchnię.
Paweł.
Paweł. Masz na imię Paweł? Ja jestem Maja. Ze mną jest Oskar. Porozmawiasz z nami? Co? Pawle? Chcesz z nami porozmawiać?
Dziadek.
Dziadek. Byłeś tutaj z dziadkiem? Gdzie ty jesteś?
Proszę idź.
Idę. Idę do przodu. Ty już na dół poszedłeś?
No to tak, no patrz.
No i co, zobaczyłeś?
No zobaczmy.
No i co, fajne?
Krzesło na środku.
No nie? Cały czas jest to krzesło, fajnie.
No.
Zatrzymywać się.
Ty najpierw każdy ten, tam postój, potem proszę idź, a teraz zatrzymywać się. To co, mam tu nie wchodzić? Drzwi są zamknięte. Kolejne. Łukniesz?
No.
Bo mi się wcześniej wydawało, że coś słyszałam, jakieś dziwne dudnięcie, ale...
No.
Tu nie ma powodu, żeby drzwi były pozamykane. No zawsze były wszystkie pootwierane.
To ty pozamykałeś drzwi?
Dobra, zobaczmy na dole. Idziemy się na dole rozstawić, czy szukamy jeszcze gdzieś?
Czy na dole się rozstawić?
No, no.
Nie? To się rozstawi.
Zobaczyć. Jak?
Ostrożność.
Tak.
No ciekawe.
No to jest w ogóle dziwne. Dziwne są te teksty. I to bardzo. Skąd tu woda?
Nagrywasz to?
Tak.
To by bardzo dobrze.
Skąd tu woda?
A to. Co?
Co?
To zastygłaś.
Bo się zastanawiam, skąd jest woda.
No.
Pozdrowienia.
Fajnie.
Tu był, tak?
Tak.
Pierwiastkowy.
Nie rozumiem. No wiem, że to są słowa takie, które możesz używać i tak dalej, ale no, tak coś więcej z konkretów.
A tu się coś zastawi?
No, taki był plan. No, bo ja chyba wiem skąd woda.
Widzisz?
Aha. Ognisko. Chyba się nie spadnie na głowę nic. No co, pogadacie tu z nami? Jesteśmy w dobrym miejscu, czy mamy gdzieś indziej iść? Co? Powiesz mi?